Ojej, ratunku!
No nie, niechże pani leży spokojnie, na litość boską i zluzować mięśnie.
Ojej!
Porządnie, tak, tak, o teraz dobrze. A, proszę pani, profesor Słupski, tak masowałam go jeszcze przed wojną, wie pani, to on tak samo mięśnie napinał.
Ojej, ale... Bo mnie tutaj tak... Ojej!
Ajajaj, ma pani tutaj z łuka. Ach, jak kurze jajo, nic, zaraz się do niego zabierzemy.
Ojej, strasznie boli to.
A tak, boli?
To boli, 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 boli.
Boli? Bardzo dobrze, świetnie. Ach, doskonale, proszę pani, jak masaż nie boli, to nic.
Ale troszeczkę lżej, proszę pani, ale bardzo, bardzo proszę.
Tak. O, a tu jaki złóg kolosalny. Nic, zabierzemy się zaraz za niego. Miała pani szczęście, że pani się w moje ręce dostała. Proszę pani, pani by była kaleka. Miałam taką jedną pacjentkę, prawie już nie chodziła. Teraz proszę panią, tańce po nocach takie o, z tymi przysiadami. Nic, absolutnie.
I zdrowa, i zdrowa, i zupełnie zdrowa.
No już, już, już zdrowa, tak. Nic nie boli, nic, doskonale.
Może ja będę, ojej, ale proszę bardzo.
Proszę się nie... Tak, masaż się musi odbywać w zupełnej ciszy i spokoju. Tak, w relaksie. Cicho, ani słowa, ani słowa, proszę nic tak. Proszę ze spokojnie leżeć, myśleć o jakichś rzeczach przyjemnych, o morzu na przykład, że fale, fale, tak, o zachodzie słońca przyjemne.
Ojej, ojej.
A, macie złogu!
Ratunku! Strasznie mocno.
A!
Pani Jaworska, bardzo panią proszę, dobrze?
Ratunku! Ratunku!
Już pani nie ma.
Paweł, w tej chwili wyjdź. Kaziu, ty też? Pani pozwoli, to mój mąż.
Tak, ja bardzo przepraszam. Paweł mnie tak zdenerwował i pozwoli pani.
Kowalska, dzień dobry.
Jankowski jestem.
Dzień dobry, nic niech się pani nic nie denerwuje, proszę pani, nie takie rzeczy się widziało.
A tak wchodzić bez pukania.
Niech pani spokojnie poleży, proszę spokojnie leżeć, bo się pani mięśnie zakwaszą, proszę pani, jak ta młodzież dzisiaj w ogóle okropna. A jak się trzymają, kręgosłupy jakie, proszę, proszę. No niech pani popatrzy, zaraz, zaraz. O, widzi pani, jaki syn ma kręgosłup, proszę. Jedna łopatka wyższa, druga niższa, a i gimnastyka, gimnastykę pan się pokaże, proszę. No widzi pani to samo, identycznie. Jedna wyższa łopatka, druga niższa, ale to dziedziczne, wie pani, syn i ojciec. Ale gimnastyka by się przydała i trochę masażu też, naturalnie.
To wszystko przez tę gitarę. Ja ureguluję pani. O, Kaziu? Aj, co? Paweł, pożycz mi na chwilę 20 złotych.
Najpierw mi mama daje, żebym oszczędzał, a później mama ode mnie pożycza. Przecież to na motor.
Oddam ci wszystko na pierwszego. U mnie poleżą tak samo dobrze jak w PKO. 23. Dziękuję pani. Zadzwonię do pani, jak mi będzie lepiej.
Na razie musi być gorzej. Solidnie panią poruszyłam, a była pani została. Do widzenia.
Już mi jest gorzej.
Brawo! Doskonale, bardzo się cieszę. Żelazna zasada, zanim będzie lepiej, musi być gorzej. Do widzenia.
Aha, do widzenia.
Do widzenia państwu.
Widzisz, musi być gorzej. No i ojej.